Witajcie moi kochani, witam Was serdecznie w niedzielę. A jak niedziela, to najlepiej spędzona z rodziną, przy kawusi, przy ciasteczku. Takie niedziele są najpiękniejsze, właśnie rodzinne. Dlatego dzisiaj rodzina, rodzina liniowa. Zobaczymy, jak się spisze. trzydzieści osiem złotych wkładu. Sprawdzamy, jak rodzinka liniowa wyjdzie. Nadrapana, przygotowana. dziewięćdziesiąt jeden numer najmniejszej. I szukamy garnek i jabłuszko. Garnek mamy. Tu garnek i tu garnek. Tu jabłuszko. Kolejne dwa. Truskawka i arbuz. Truskawka i arbuz dają linię. No to najmniejsza już się spisała. Najmniejsza jest w dobrym humorze. Truskawka, arbuz, truskaweczka. Kolejne to kwiatek i gruszka. Kwiatek tu, gruszka tu. Kwiatek. Kolejne to banan i wisienki. Wisienki, wisienki. Banana nie ma, rodzinka zjadła banany. <laughs> Cytryna i sakwa. A była gruszka, jest druga linia. No to najmniejsza, no dzisiaj faktycznie w dobrym humorze. Sakwa i cytrynka. I ostatni symbol to kości, których nie ma. No to sprawdzamy te dwie linie. Co? Coś tu przegapiłam. Nie, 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 to na pewno nie. Truskawka, arbuz. Eee, no właśnie, nie było diamentu. <laughs> Chciałabym. Chciałabym. Nie, tej linii nie ma. A, a tu sprawdzamy korona, yy, krab, gruszka i diament. Nie, no tego też nie było. O, patrzcie, co ja sobie wydrapałam. Pewnie. Chciałabym. Nie, te małe linie są niestety puste. Drugie, super linie numer czterdzieści siedem. Ale byłaby piękna niedziela z taką wygraną. Parasol i arbuz. Parasol jest, tu też. Parasol, parasol. Dobra, tak żeby nie przesuwać, to może tak zostawię. Korona i sakwa.
Sakwa, korona, sakwa. Dobra. Kolejne. Gwiazda i wiatrak. No ale wiecie, no niedziela z Gabcią też musi być. Także Gabcia w niedzielę się obudziła. Występuje dzisiaj na odcinku. <laughs> Ale bez Gabci byłoby smutno. <laughs> Podkowa i diament. Jest diament, diament. Mm, diament. Następnie czapka i biedronka. Biedronka, biedronka, biedronka. I ostatnie to klucz. Klucz, klucz i klucz. No ta jest też pusta. No to teraz zabieramy się za te większe. Ekstra linię numer trzynaście. Tu będę Wam przesuwać. I mamy cytrynę i parasol. Cytryna i parasol. Cytrynka. Dobra, kolejne. Biedronka i klapki. Jest biedronka. Biedronka daje linię. Mam nadzieję, że tutaj się nie pogubiłam. Nie zdrapałam za dużo jak tam. Biedronka i biedronka. Kolejne to czapka i piłka. Tu jest piłka. Tu są czapki. No dobra, kolejne to gwiazda i słoneczko. Słoneczko jest. Jest też gwiazdka. Gwiazda, gwiazda. Dobra. Kolejne sakwa i księżyc. Księżyc. I tu księżyc. Kolejne to rolki i kwiatek. Tu są rolki, kwiatek, rolki, rolki.
Rolki. Dobra, ostatni symbol to moneta. Moneta jest. Tylko jedna. Mamy jedną linię. A tu mamy dziesięć złotych, bo mi się już odkryło C, ale myślałam, że jedna kontrolna o niczym nie świadczy, ale jednak w tym przypadku świadczyła, bo mamy zwrot. Dobra, większa część rodziny, ta większa z rodziny się spisała i teraz największa z numerem trzecim. Sprawdzamy, czy ta największa się spisze. Rower i podkowa. Oby, to by było fajnie. Rower i podkowa. Tu mamy rower. Tu jest rower. Dobra. Następnie mamy auto i serce. Autko i serce. Serduszko jest. Tylko jedno autka nie ma. Następnie zegar i żółwik. No tych symboli też raczej nie kojarzę. Zegar i żółw nie ma. Następnie sakwa i wiśnie. Jest sakwa. Tu też. Sakwa. Sakwa, sakwa. I tu wisienek nie ma. Sezon na wiśnie się skończył niestety. E, kokos i aparat. Kokosy widziałam. Aparat jest. I tu też. Kolejne to flaming i klucz. Jest kluczyk. Flaming, klucz. Flaming, flaming i kluczyk. Ostatnie dwa. Cytryna i gwiazda. Jest gwiazdka, cytryna, gwiazdka No i niestety te największe się nie spisały. Dobra, kontrolne nam prawdę powiedzą. Jeszcze bonus. W bonusie jest perła. Nie wiem, czy ja kiedyś zobaczę tego dolara. A kontrolne są różne. A więc niedziela z rodzinką spędzona. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie wyszło na pusto, bo ekstra linie dały zwrocik dziesięć złotych. Także jest fajnie. Ja Wam życzę pięknej, udanej, słonecznej niedzieli spędzonej właśnie z rodzinką. I zapraszam na kolejne odcinki. Pa!